Cześć! Dziś pokażę Wam, jak, jak ściągnąć yy, pasek startu. Klikamy naszą przeglądarkę internetową Google Chrome i, i, i wpisujemy w w w kropka le myślnik soft kropka com myślnik Vigilance i klikamy Enter. I czekamy, jak, jak się nam załaduje. Na przykład sobie e, o, to jest, o, tak wygląda pasek. Wjeżdżamy na dół. Są też inne obrazki. Na przykład jest, są takie rzeczy, takie kwadraciki. I jak się tylko się trzyma na to, są takie okienka. Na przykład jak chcemy e, ściągnąć, to klikamy e, produk-, produkcją i na przykład któryś, któryś z tych e, tu można sobie wybrać. Na przykład ja już e, na przykład um, może sobie ściągnąć Start. Ja ściągam Start, download. O, już nam ściągnął. Po zakończeniu e, tego Start siedem, tu klikamy w to i po prostu klikamy Start Honest Extra. Więcej poradników na helbej kropka org.